Przed chwilą miałem niebywałą okazję. Miałem okazję posłuchać T V N dwadzieścia cztery. Tam oczywiście temat dnia, temat ostatnich dni właściwie, czyli wielka powódź. Ale co przykuło moją uwagę, to wypowiedź jakiegoś eksperta, doktora, profesora, nie wiem, ale ekspert. I ten ekspert zaczął mówić o tym, że ostatnia powódź była w dziewięćdziesiątym siódmym roku i to od tego czasu, od roku dziewięćdziesiątego siódmego globalne ocieplenie wystrzeliło. Od tego czasu temperatura rośnie w zatrważającym tempie. I efektem tego jest, y, aktualna powódź. Czyli między innymi podkreślił słowa Rafała Trzaskowskiego, że planeta jednak płonie, a z tej płonącej planety robią się powodzie. Jo nie wiem, skąd oni tych ekspertów biorą, ale z tą swoją manipulacją to już przesadzają naprawdę. Jeszcze trochę, naprawdę, <laughs> jeszcze trochę i ekspert w T V N powie, że jeżeli Polska nie przyjmie więcej migrantów, to spowoduje to powodzie i suszę. I suszę i powodzie jednocześnie. No na litość boską, ludzie.